Mikser Götze Jensen H M trzysta pięćdziesiąt B P. Mikser GotzeJensen H M trzysta pięćdziesiąt B P szybko stanie się jednym z Twoich ulubionych sprzętów kuchennych. Wydajna praca w połączeniu z wieloma udogodnieniami sprawią, że przygotowanie wielu dań stanie się zdecydowanie prostsze. Z pomocą miksera szybko i wygodnie przygotujesz dipy, różnego rodzaju sosy czy bitą śmietanę do ulubionego deseru. Z urządzenia możesz korzystać tak, jak Ci wygodnie, umieszczając je w specjalnym uchwycie lub trzymając w dłoni. Mikser jest wyposażony w automatycznie obracaną misę o pojemności trzy i cztery dziesiątych litra. Po prostu umieść mikser w podstawie mocującej, wrzuć składniki do misy i poczekaj na efekt. Mikser charakteryzuje się mocą czterystu watów, co pozwala na efektywne przygotowanie różnego rodzaju mas, w tym ubijania piany z białek. Możliwość wyboru jednego z pięciu stopni sprawia, że każde Twoje danie będzie przygotowane perfekcyjnie. Funkcja turbo pozwala na maksymalne przyspieszenie pracy urządzenia. Mikser posiada gumowany uchwyt. Dzięki antypoślizgowej powierzchni urządzenie leży w dłoni pewnie nawet podczas długiej pracy z mikserem. Dodatkowo mikser ma wbudowany specjalny system, który zabezpiecza przed przypadkowym uruchomieniem. Mikser GotzeJensen H M trzysta pięćdziesiąt B P pozwala na szybkie i wygodne przygotowanie różnego rodzaju kremów czy ciast. Dzięki jego wydajnej pracy możesz cieszyć się smakiem pysznych wypieków.